Cześć, witam serdecznie. Jest zimno, więc muszę niestety tak o sobie być cały prawie zakryty. Mam rękawiczki, a i tak jest mi zimno. Teraz jestem na słoneczku. W ogóle czemu to się tak rozjaśnia? No co tam u was, co tam, co tam? No co tam, co tam u was, co tam, co tam? Jakie plany na nowy rok 2026? Jakieś zmiany? Coś byście chcieli zmienić na nowy rok, tak żeby było lepiej, żeby coś ulepszyć, z czegoś złego zrezygnować, z czegoś niepotrzebnego, bez sensu? I czy chcecie zrobić tak, że teraz zaczniecie jakiś nowy nawyk, który na przykład czujecie, że wam pomoże w czymś? Coś będziecie chcieli nowego robić, że teraz będzie tylko lepiej i że to was ulepszy jako człowieka? No, ja na pewno podtrzymuję swój teraz nowy challenge Rok bez energetyków. Zacząłem go już chyba 14 grudnia. No tak samo ze słodyczami i z burgerami i z tymi wszystkimi gotowcami ze sklepu, z marketów, z Biedronki i z różnych sklepów. No chcę to wszystko ograniczyć. To znaczy idealna sytuacja by była, jakby się takich rzeczy w ogóle nie jadło. Ale wiadomo jest, że wszystko jest dla ludzi i czasami chce się takie rzeczy jeść. No, ale na przykład ze słodyczami, no to chcę tak powrócić do tego, co było, że 37 dni miałem bez słodyczy, no to teraz bym chciał dłuższy czas uzbierać. Bez słodyczy miałem coś takiego osobiście, że nie przytyłem do takiego stopnia jak zazwyczaj, kiedy jadłem słodkie i na przykład nie pilnowałem, ile jem. Kurde, ale ładnie ktoś tu posprzątał. To jest w takim lesie fajna miejscówka, można sobie usiąść i zjeść obiad. <laughs> Nie no, można sobie usiąść i sobie, nie wiem, ja tutaj czasami ognisko rozpalałem, ale nie wiem, czy tak można. Trochę mi zimno, więc zaraz się filmik skończy. <laughs> Nie chcę zmarznąć. Robię sobie teraz takie podbiegi, czyli trochę sobie idę, trochę sobie powolutku biegnę i to tak, że prawie niewyczuwalnie. Wiecie co? Nie mam butów niestety do biegania, tylko takie zwykłe New Balance jakieś. To tylko jakieś New Balance'y. Więc no... Więc prawda jest taka, że nie jestem przygotowany specjalnie do biegu. Ale tak, żeby sobie pobiec chwilę po lesie. Przed chwilą sobie zwiedzałem takie cmentarzowe rzeczy, aż wam pokażę zaraz, czekajcie. W ogóle fajnie jest, jak robisz film i robisz go w taki sposób, że nie musisz go już na komputerze montować potem. No to to by było do zrobienia w sumie. Teraz gdzie ten cmentarz był? To by było do zrobienia, jakbym sobie tak jak teraz pauzował i robił takie cięcia. Tutaj się zaczynają groby, takie grobowce Dwimerynów. Nie wiem jak to się nazywało. W Skyrimie były takie Durhangi, Druhangi, kurwa nie wiem. Może wy wiecie, kto jest specem od Skyrima. Dorhangi, Dowakiny, nie, Dowakiny na pewno nie. No i patrzcie, co tu normalnie jest. Same groby, jak widać. Normalnie płyty grobowcowe poodsuwane. Kurde, możliwe, że nadepnąłem właśnie na jakiś grób. Bo tutaj ciężko nie nadepnąć. O, widzicie, jaka fajna płyta? To raz na nią wstanie, to ma klątwę. I tam jest ich pełno, takich grobów. Stary poniemiecki cmentarz. Tak sobie będę trzymał kamerkę, to może chociaż coś zobaczycie. No i to jest takie miejsce, gdzie nie powinno się chodzić. Ale ja chodzę, jak widać. Parę grobów widziałem, to jest takich totalnie odkopanych. Parę grobów to jest takich totalnie odkopanych, że jak zaglądasz do środka, to tam już nic nie ma. Czyli ktoś zabrał ciało i potem kłamał, że to zmartwychwstanie. <laughs> Zmartwychwstanie najjaśniejszej trój przedziwnej Maryi Panny Wszechmogącej. <laughs> Takie kurwa przymiotniki pododawane. Ogólnie trochę strach w takim lesie łazić. Znaczy w nocy bym tutaj chyba się bał chodzić. Cholera wie, nie? Czy ktoś kiedyś tutaj nie chodził i na przykład coś mu się wydawało, że coś słyszy. O, tu jest taki grób, taki totalnie, no nie wiem, ja myślę, że tutaj już dawno nie ma tego, kto tam był. Tak mi się zdaje, nie wiem, może mi się coś pomyliło, ale... No to opowiadajcie, co u was. Co tam, możecie w komentarzu napisać, co dostaliście na święta, pochwalić się. O, a tutaj to nawet chyba coś jest napisane. Patrzcie. Tańczę na grobach moich wrogów. O kurwa, tu ktoś żył 1857, 1859, ktoś miał 2 latka i umarł? Jakiś Emil. Nieważne, ja się tym nie interesuję, bo to są dzieci, to nie moje sprawy. O, a tam patrzcie. Też wykopane groby. To chyba noworodki były, albo jakieś dzieci małe. A dzieci, Dumbledore, niestety, nie tym razem. Tym razem nic nie wskórasz. Także no. Marzną mi ręce i bateria mi się zaraz wyładuje. Chyba kończę tego vloga, wiecie? Napiszcie coś w komentarzu, cokolwiek. Ja będę się cieszył z komentarzy, jakby to były prezenty na gwiazdkę.